Partnerzy kanału: ELOCITY, Pstryk oraz FRANKO, ekspert wielkiego formatu. Dzień dobry, wieczór. W sumie u mnie wieczór, a u Was rano w środę. Mamy pierwszy meetup. Wszyscy się obrażają, dlaczego meetup, a nie zlot, więc nazywajcie sobie jak chcecie. Pierwszy zlot E V Klubu Polska w Zielonej Górze na Ekoenie. Na pylonie widzę, cena się jeszcze nie zmieniła, ale płacimy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przez trzy godziny od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. I takie zloty będą co miesiąc pierwszą niedzielę miesiąca, z jakimiś tam małymi wyjątkami, jak będą święta. Więc zaraz też podpinam furę tutaj i, i ładujemy. No cała reszta się tam już pasie. I powiem <laughs> wam, że myślałem, że będziemy w trzy samochody, a tych samochodów tutaj trochę jest, bo jeszcze stoją tu. Jest ekipa z Piły nawet, przyjechała. Także pominęli Poznań, przyjechali do Zielonej Góry i super. Przekrój też jest duży, bo oczywiście są Tesle, ale ja dzisiaj też przyjechałem B M-ką żony, bo Tesla napasiona była, a B M K potrzebuje na rano po feriach prąd do wyjazdu, więc zwłaszcza za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to jest mniej niż w domu. Taniej niż w domu ładować w nocy. No, także chwilka, to nie będzie długi odcinek, przejdziemy się tutaj i może pogadamy, może nie, zobaczymy. No i u mnie fura już się pasie. Mamy Volvo E X trzydzieści nawet dzisiaj. Jest też Hyundai Ioniq Bartka, który też był na kanale, zresztą jak po niego jechaliśmy do Niemiec po odbiór. No cena nadal niezmieniona, szkoda, bo byłoby przy okazji dobrze by to wyglądało, ale no zobaczymy <laughs> później, co policzy. Najwyżej będziemy reklamować, ale powinno być dziewięćdziesiąt dziewięć groszy dzisiaj. E, tutaj ceny nam nie wyświetla, ale zimna też bateria, więc idzie raptem dwadzieścia trzy, idą dwadzieścia trzy kilowatogodziny. Ale mamy czas do dwudziestej pierwszej dzisiaj. No i dzisiaj dla uczestników, niestety dla pani, że w niedzielę, ale mamy też darmowe przekąski i kawę, herbatę, także bardzo sympatycznie. No i mamy pełen przekrój, jest Piła, jest Ioniq piąty, jest trójka Mateusza, jest Leaf nawet, ale to widzę Leaf z Eco tutaj. No i oczywiście Y. Jak widać też i trójka, jeszcze się pasie, jeszcze się balansuje bateria. No i full. Komplet na niebiesko się świeci. Także Y, trójka, E X trzydzieści też się pasie. I kolejny Y.
No więc jesteśmy tutaj my dwaj prowodyrze tego dzisiejszego wydarzenia i w sumie ja jestem trochę w szoku, ile jest samochodów i ile jest ludzi. Ja przyjechałem w sumie tam niespóźniony, za dwie, za dwie szósta i było naprawdę już chyba z dwanaście samochodów.
No.
Było dzisiaj kilkanaście aut, niektórzy już pojechali. Wątpię, żeby już ktoś dojechał, mamy zaraz godzinę dwudziestą. No i właśnie zawsze ktoś jeden z nas będzie tutaj na miejscu, a z reguły pewnie nas dwóch, jeżeli nas żadna choroba nie rozłoży lub obowiązki. No co myślisz, jak na pierwszy raz?
I ja też jestem w szoku, że tyle osób przyjechało. E, przyjechałem no chwilkę przed czasem i mówię, o kurczę, wszystkie stanowiska zajęte. Ja mówię, co tu się dzieje, nie? Tak wydawało się, że będziemy sami, a jednak sporo osób przyjechało i warto przyjechać nawet jak się nie ma auta elektrycznego, bo fajnie wymienić się doświadczeniami, zobaczyć, ile tego jest tutaj w okolicy, jakie są samochody, jak się jeździ, także ja jestem zadowolony.
No i właśnie to jest to, co też mówiłem, jeżeli ktoś nawet nie ma auta elektrycznego i była taka osoba, co najmniej jedna, która przyjechała, chciała właśnie porozmawiać, bo ogląda nas, obu, obu bo obaj prowadzimy kanały na YouTubie, więc był pan i chciał się dowiedzieć różnych rzeczy a propos właśnie hamulców i użytkowania, użytkowania elektryka. No jestem też równie zaskoczony właśnie, ile dzisiaj tych samochodów jest. Zobaczymy, czy tak będzie następnym razem za miesiąc, bo to będzie zawsze w pierwszą niedzielę miesiąca, tak jak już wam mówiłem. No także ja jestem pozytywnie zaskoczony. Też mnie zaskoczyło to, że EKOEN stanął na wysokości zadania i otworzył bistro w tym czasie. Także panią naprawdę bardzo przepraszamy za to, że musiała w niedzielę pracować. Ale no była kawa, herbata i zapiekanki, wszystko free. Także super. No i oczywiście stawka za kilowatogodzinę dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, mimo że pylon wyświetla w tej chwili dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. No ale przynajmniej był, będzie fajny clickbait i być może jakiś autoświat napisze, że elektryki kosztują dwieście złotych za sto kilometrów.
<laughs> Dokładnie. Także zapraszamy za miesiąc, kto nie był teraz, bo warto przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, z czym to się je, bo ja kiedyś też elektryka nie chciałem, myślałem, że są te samochody do niczego, wynająłem, żeby się z nich pośmiać i już od roku jeżdżę sześćdziesiąt tysięcy za mną kilometrów.
Tak jest. Super. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia. Jeżeli chcecie, to wpadajcie w pierwszą niedzielę marca. Do zobaczenia.
Cześć.